Hejka, jestem na spacerku z Pynkiem. Kurde, niby jest 2 stopnie na plusie, a jest tak zimno, normalnie masakra. Dobra, chciałam Wam powiedzieć tak, dzisiaj jest poniedziałek. W weekend u nas w Elblągu był jarmark świąteczny, to znaczy taką miał nazwę. <laughs> Poszłam, znaczy tak, nie kupywałam ozdób świątecznych z nastawieniem, że kupię je właśnie na jarmarku, żeby one były jakieś takie inne niż no, można by było dostać w sklepach. Jakieś takie urozmaicenie. No i no niestety rozczarowałam się, ponieważ ogólnie stoisk było bardzo mało, a to co było, no było bardzo mało świąteczne. Dobra, trafiły się jakieś tam skarpetki, jakieś... Poczekajcie, dam Wam tutaj taką migaweczkę z tego.
Wierzcie mi, na tej migawce mieliście najbardziej atrakcyjne stoiska, jakie były. Bo reszta to tam alkohole, czyli jakieś piwka, winka, nawet wódka jakaś tam była. Oj, łzy mi lecą z zimna. Były jakieś chleby, smalczyki i tak dalej. Można było zjeść tą pajdę chleba z smalcem i ogórasem. A tak, no może atrakcyjnie w miarę było dla dzieci, bo była karuzela, była nauka na snowboardzie. O, to Mikołaj był, no to takie coś tam fajnego, ale tak, żeby było to świąteczne, no nie, no nie. No rozczarowanko. Ale wiadomo, Elbląg to nie jakieś wielkie miasto, to nie jest Gdańsk, Warszawa czy tam Poznań. To tam raptem ma ile? 120, 140 góra tysięcy. Nie narzekam, ja bardzo lubię swoje miasto, no ale akurat tutaj czuję rozczarowanie. Ale mi ręka marznie. I właśnie tam tak zmarzłam, że moje kochanie zaprosiło mnie, żeby poprawić mi humorek do Chicago. <laughs> Tak, byliśmy w Chicago. Takim. Jak zimno. Na czym to ja skończyłam? A, że byliśmy w restauracji Chicago. Jak będziecie w Elblągu i będziecie mieli ochotę na Starym Mieście coś zjeść, to ja serdecznie Wam polecam. To jest restauracja na ulicy Wigilijnej. Jedzenie jest nie tam, że tylko sama pizza, burgery czy coś w tym stylu, tylko jest naprawdę zróżnicowane i ceny takie, no, przystępne moim zdaniem. W każdym razie my byliśmy zadowoleni i z obsługi, i z jedzonka. Było bardzo dobre. A teraz powiem Wam tak, jest to tak zimno, że musiałam aż przerwać, ogrzać rękę i na nowo. A czemu ogrzać rękę? Bo zgubiłam rękawiczki, które były takie do smartfonów. I teraz taki zwykły jestem i teraz, żeby móc nagrywać, to musiałam rękawiczkę zdjąć. No kurna chata, nie mogę dorwać <laughs> rękawiczek takich dotykowych. No, fakt. Intensywnie to ja ich nie szukam. A najwyższa pora. Dobra. Chyba powoli trzeba iść w stronę domu, bo normalnie zaraz skostnieję.
Na razie. A i znowu kupiłam sobie tak a propos nowy telefon i głupieję, gdzie teraz patrzeć. Tu powinnam. A ja patrzę znowu na... Aj, przepraszam, no przepraszam. Będę się starać. <laughs> Na razie. Hejka, dzisiaj jest piątek. Piątunio. Wczoraj byłam z Pysiem. Chciałam Wam ponagrywać coś, ale wyszło fatalnie. Jeszcze za bardzo nie umiem okiełznać tego aparatu, no i nie wiem, dlaczego wyszłam zielona. <laughs> Ale jak byłam z psiakiem, go wyczesywałam. Ja pierdzielę, ile on tego teraz gubi. Jak co roku, nie, nie. To nie ma żadnych u niego problemów zdrowotnych, on po prostu tak gubi. Udowodnić Wam? Proszę. To, co widzieliście, to jest mniej więcej połowa tego, bo reszta to wiatr zwiał. I ja tak go dzień w dzień czeszę. Ja nie wiem, to jest perpetuum kłaczyle, dosłownie. <laughs> Oj, ja właśnie, chyba kłaka jego mam, bo mnie coś swędzi. Przytulałam go, zanim tu siadłam. Strasznie gubi, no ale to już no, taka jego natura. Bo konsultowaliśmy się z weterynarzem. No tak, tak ma. I zwłaszcza na jesień i na wiosnę, ojejku. No i kiedy zmianę sierści ma. I on ma tego dużo, tego podsierstka. Czasami to są takie aż kłęby. Ale dobra, nie będę Wam gadać o tym. Ale jeszcze Wam powiem, jeszcze. W mieszkaniu autentycznie to jest taki dywanik sierści. Zwłaszcza przy jego posłanku. Ojej, to jest tragedia. Oj, a czemu ja opaseczki nie założyłam swojej świątecznej? Tak, bo mam kitulca takiego, o. Ale założę, założę. I mam kawkę z Hello Kitty. Nie oglądałam tej bajki. Nie znam jej. Ale ta postać kotka tak mi się podoba, że i szklaneczkę mam, i talerzyk mam, i ręczniczki mam. Jeden do twarzy, drugi do włosów, tak, tak. Czy tam do ciała. Ech, no bo lubię tą postać, lubię. Komu to szkodzi, że ja akurat lubię taką postać? Chyba ludziom tylko zbyt poważnym. Zdarzyły się osoby, które były, jak zobaczyłam moją szklankę z kawą, takie... Dosłownie. <laughs> A co mi tam? No, pyszna kawusia po obiadku.
Ale jeszcze wracając do wczorajszego spacerku. Wracamy z Pyśkiem z tego spacerku. Widzę pana, który no, prowadzi taki zaniedbany pan, bardzo zaniedbany. Prowadzi wózeczek, sam ten stelaż już bez reszty. Zagląda do śmietnika, takiego małego, nie kontenera. Grzebie tam, grzebie, grzebie. Wyciągnął puszkę. No myślę sobie tak po prostu na szybkiego, automatycznie. Jak to ludzie robią, zgniatają, dodają do skupu, parę groszy zawsze jest za to, jak się nazbiera. A on co? Ciach, ciach, ciach. Tak jakby chciał sprawdzić, czy jakiś tam płyn jest. Patrzę, a on ciach. Dosłownie. Parę kropelek tamtego było, bo jak ja zobaczyłam ten gest, no niekulturalnie co prawda, ale zaniemówiłam i tak idąc, tak patrzę na niego. Mijałam akurat go, kilka metrów od niego byłam. Nic się nie przejął tym, że patrzę, to już taki stan. I myślicie, że później tą puszkę zgniótł i ze sobą zabrał, żeby ten... Nie, wrzucił z powrotem do tego śmietnika. On tylko sprawdzał, czy tam jest jeszcze piwo. Bo to było akurat... Zdążyłam zobaczyć tą puszkę z naszego... No tutaj z rejonu ze specjala. Czarna puszka specjal. Normalnie byłam w ciężkim szoku. Jak trzeba... Aj, coś mnie... Jak trzeba bardzo nisko upaść, żeby coś takiego robić. I u mnie automatycznie w głowie jest coś, czy co to spowodowało, że ten człowiek akurat jest teraz w takiej sytuacji życiowej, a nie innej. Czy sam się doprowadził przez, nie wiem, podejrzewam, że alkoholizm, czy coś w tym stylu, czy najpierw była, nie wiem, jakaś bieda, czy bezdomność, czy cokolwiek innego, co doprowadziło go do takiego stanu. Co było pierwsze? I dlaczego akurat nie próbuje w jakiś sposób z tego wyjść? A może próbował, tylko, nie wiem, nieumiejętnie? Nie wiem. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam, żeby... No ciężko mi jest w ogóle o tym myśleć. I tak sobie ułożyć to w głowie, żeby to miało jakiś sens, jakąś logikę. Dobra, lepiej zmieńmy temat. Święta się zbliżają. Właśnie. W końcu dekorowałam dom. I bawiąc się nowym aparatem, <laughs> zrobiłam lekką migaweczkę, tego króciutką, jak wygląda teraz, jak wyglądają ozdoby choinkowe w moim domu. Proszę bardzo.
Oczywiście to nie wszystkie. Troszeczkę tutaj rozstawione gdzieś indziej jakieś pierdółki, no ale nie będę Wam przecież totalnie wszystkiego, bo jakbym miała tak totalnie wszystko, no to troszeczkę czasu by to zajęło. Pierwszy raz w tym roku właśnie w ten sposób robiłam. Tak to zawsze, no były jakieś akcenty oprócz choinki, jakieś inne gdzieś, ale w tym roku postanowiłam, że w każdym pomieszczeniu musi coś być. Nawet w łazience są dwa aniołki. <laughs> Dosłownie. Tylko baterię powinnam zmienić, bo one są takie fajnie świecące. Kiedyś, kiedyś, ojeny, lata temu w Avonie były i kupiłam sobie. No. A tak w końcu doszło do tego, że w zwykłym Leclercu sobie coś tam podokupywałam, co mi brakowało. Bo wiecie co, ja chciałam przyozdobić mieszkanie, mąż przyniósł z piwnicy cały ten karton, co mam, bożonarodzeniowy. I co? Okazuje się, że bombek od cholery, a reszty to tak brakowało. No to troszeczkę w Leclercu jakieś symboliczne, małe pierdółki kupiłam. A, i pewnie zastanawiacie się, czemu mamy taką malutką choineczkę tylko. No, mieliśmy dużą, właściwie ona jeszcze dalej w piwnicy jest taką wielgachną. Ja wiem, może ma nawet i 2,5 metra, coś takiego. Ale przyszła mała kulka, a nie taka mała, kilka lat temu do domu i doszliśmy do wniosku, że to jest takie tornado, że lepiej, żeby choinka nie była duża, żeby miał przestrzeń do latania i żeby przypadkiem na przykład w nią nie uderzył, żeby się na niego nie przewróciła, czy coś w tym stylu. Wtedy kupiliśmy, ja wiem, no jest coś taka będzie, a nawet nie wiem. W każdym razie kupiliśmy sobie taką malutką i teraz ona zawsze jest na meblach. Pieniek dalej może sobie biegać, bo nic nie przewróci. A to jest taka cholera czasami, że no naprawdę, no ostro tutaj daje czadu. Łyczek kawki. No wiecie, czasami jak jest no nadmiana energii, a jest zimno na dworzu, no to bawimy się z nim w domu. Może kiedyś Wam nagram te zabawy. Oj, co to się dzieje? Pytaliśmy sąsiadów z dołu. Na szczęście mówią, że nie słyszą. Zresztą oni też mają psiaka. Moli. Taka mała kruszynka, a wszędzie ją słychać.
Najlepiej to na balkonie. Zwłaszcza w lato. Wyjdzie na balkon, rowerzysta idzie, wow, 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 wow. Samochód przejdzie, wow, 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 wow. Tylko że u nas samochody non stop jeżdżą, nie? Także jest non stop, wow, wow, wow. A jest słodycz. No nie powiem, czasami człowiek już ma dość, ale jak się popatrzy na tą słodką mordkę, to od razu złość przechodzi. <laughs> Zresztą u nas i my jesteśmy tolerancyjni i sąsiedzi wkoło też. No u nas jest psiaków bardzo dużo w bloku. Dobra, znowu o psiakach gadam. Co ja miałam? Wiecie, zakręcona jestem, bo dosłownie na wypicie kawki mówię, siądę do Was, pogadam, wieczorkiem sobie obrobię, żeby rano wypuścić, a tak poza tym to ja cały czas biegam, coś robię po domu, no bo zawsze jest coś do zrobienia, ja nie wiem. A czemu jest tak intensywniej przed świętami? No bo co? Każdy bierze się za sprzątanie. Ja też. Ale nie jakieś takie generalne, nie wiadomo jakie, z odsuwaniem mebli, tak jak niektórzy robią. Nie, ja takiego chłopla nie mam, na szczęście. A może nieszczęście, nie wiem. Zależy jak na to patrzeć. No nie jestem pedantką, jeżeli chodzi o sprzątanie. A, no piątek jest, piątunio, kalendarz był adwentowy. Teraz mam 3 rzeczy. Ha! Pierwsze co było, jeszcze nie używałam. Takie coś z Bielendy, o Jezu, Botanical Lip Care Sweet Mango, balsam do ust. 97% składników naturalnych. A tutaj co jest napisane? A, 20% masło karite. Takie coś. Przy Was otworzę, a co? Śliczne opakowanie. Co prawda ja wolę w sztyfcie, ale zobaczmy te mango, czy to tak ładnie będzie pachniało. No teraz nie nałożę na usta. Specjalnie maznęłam się na czerwono. No wyłaź. Wyłaź. O, zobaczcie, jakie różowiutkie. O, jakie fajne. I pachnie mango. Minimalnie sztucznie. Minimalnie. Takie słodkie mango. Ojej. Jest różowiutkie. Nie jest bardzo błyszczące. O. Tak leciutko błyszczące. To nie jest jak błyszczyk, to jest... Ale pięknie pachnie. A wiecie, że to jest moje pierwsze z tego? Zresztą ogólnie pierwsze mam te kosmetyki. Te. Z Bielendy nigdy nie miałam. Ani w sztyfcie, ani w tym. Śliczne opakowanie. Radek <clears throat> wie, że ja mango lubię.
Ogólnie owoce tropikalne. No piękne. Drugie to było Topa Urban Garden. Regeneracyjny balsam do ciała. Redukuje suchość i szorstkość. Masło, jakie to jest? Kokum? I masło sezamowe. Dobrze tutaj czytam kokum? Chyba tak. W każdym... A, jest listek, czyli to będzie naturalny. Pewnie wegańskie jakieś. Dobra, też nie otwieram specjalnie. Tamtych poprzednich, no to nie otwierałam ze względu na to, że to w kolejce będzie czekało na swoje użycie. A tu, dobra. Delikatnie pachnie. Bardzo delikatnie. A, drugą rękę wezmę, bo tutaj te masło czuję. Bardzo delikatnie, praktycznie nic nie czuć. Ale jaka fajna konsystencja, taka jak ja lubię. Ja mam suchą skórę, ale mimo to nie cierpię takich tłustych, olejowych, ciężkich konsystencji ani na twarzy, ani na ciele. A to, no fajnie. Ale wiecie co? Tak lekko, tak kojarzy mi się nie z masłem masłem, tylko masłem takim w kosmetykach. Typu shea, jakieś tam shea. Co ja gadam? Tak, jest masło przecież shea. No, z takim masłem i trochę tak roślinnie. Wiecie, co sobie teraz pomyślałam w głowie? Tak niucham, niucham. Niuchaj ciszej, bo teraz mikrofon wszystko zbiera. <laughs> Ale to prawda. Ale trzecia rzecz mi się najbardziej podoba. My Secret. Żel do brwi. Ten, który był taki osławiony jakiś czas temu na internetach, że on jest taki bardzo, bardzo, no jak to, że bardzo utrwala. Ja żele do brwi miewałam, ale bardziej one były po pierwsze z kolorem, tylko chyba raz z Wibo miałam, który, ale on taki tak sobie. A tak to ja nigdy nie miałam takiego żelu, który by był przezroczysty i mocny. A ten jest oceniany jako mocny. Także odłożę, tylko niuchnę dobrze. Bardzo delikatnie. Ani przyjemnie, ani nieprzyjemnie, po prostu.
No to zrobimy sobie teścik. Przy okazji używania jakichś innych produktów, to zrobimy sobie teścik tego. Ale to już chyba nie w tym roku, bo już mam materiały na filmy. No i jeszcze by trzeba było denko nakręcić. No. Aj, siedzę i tak tylko chrzanię i chrzanię, wiecie co? Kończę, bo zaczynam zbyt dużo gadać bezsensownych rzeczy. Nie mam wprawy w takim kręceniu vlogów, gdzie ja siedzę i coś gadam. No nie mam. Właściwie to jak ja mam mieć wprawę, skoro tego nie robię? Najwyższa pora się tego nauczyć. Dobra, kończę na dziś. Właściwie na tego vloga. Pa, pa. <laughs>